Wdrażanie gospodarki wodorowej czy wdrażanie wodoru w gospodarce to de facto wyścig, ale kto bierze udział w tym wyścigu, kto powinien brać udział, no i kto z kim się ściga?
Właściwie to, panie redaktorze, ścigają się wszyscy ze wszystkimi. Można powiedzieć, że ten wyścig ma charakter globalny, ale też jest on dosyć widoczny na poziomie Unii Europejskiej, gdzie tak naprawdę już teraz widać, że strategia unijna, strategia wodorowa jest w dużej mierze pisana pod, można powiedzieć, dyktando Republiki Federalnej Niemiec, gdyż ona w dużej mierze odzwierciedla też te elementy, które w strategii niemieckiej są zapisane. I jeżeli mówimy o strategii wodorowej na poziomie Unii Europejskiej, dostrzega się wodór zielony. Niemcy są liderem, jeżeli chodzi o produkcję elektrolizerów i tak naprawdę ten produkt może stać się pewnym towarem globalnego eksportu. I teraz biorąc pod uwagę, że w skali Europy nie będziemy zdolni tak naprawdę do tego, aby w pełni zaspokoić zapotrzebowanie wodoru poprzez wodór zielony, no bo musielibyśmy bardzo dużo energii elektrycznej wyprodukować, nie jesteśmy w stanie aż tyle. Więc dyskusja o kolora, kolorach wodoru, można powiedzieć, jest taką dyskusją, która chyba w perspektywie najbliższych miesięcy będzie coraz mniej ostra. Z tego względu, że niektóre kraje, chociażby takie spoza Unii Europejskiej jak Norwegia, już teraz deklarują, że wodór będą produkować z gazu. Jeżeli chodzi o Niemcy, Niemcy podkreślają, że będą zdolne wyprodukować do dwudziestu procent własnego zapotrzebowania, reszta tego surowca będzie tak naprawdę importowana. Wydaje się też, to, to taki wniosek z tej dyskusji, że taką infrastrukturą, która będzie dedykowana do przesyłania wodoru, będą gazociągi. Jeżeli będą gazociągi, to projekty takie jak chociażby Nord Stream dwa mogą w najbliższej perspektywie czasu być wykorzystywane do tego, że gaz dotychczas przesyłany będzie mieszany na poziomie kilku, kilkunastu, docelowo nawet kilkudziesięciu procent z wodorem, stając się tak naprawdę nowym, może tak zwanym klimatycznym paliwem, wpisującym się chociażby w przyszłe założenia Fit pięćdziesiąt pięć.
Czy Polska może stać się poważnym producentem wodoru, wodoru zielonego, czy chociażby wodoru błękitnego?
Na dzień dzisiejszy takim poważnym producentem w skali globalnej nie jest nikt, bo jeżeli byśmy popatrzyli, to raptem cztery procent produkowanego wodoru w skali świata to wodór zielony. Większość tego wodoru tak na dzień dzisiejszy jest produkowane z paliw kopalnych. To jest głównie wodór produkowany z gazu. Jeżeli popatrzymy na efekt skali i, i na to, na czym będzie każdemu w tym wyścigu zależeć, a z pewnością będzie zależeć każdej gospodarce na tym, aby ten wodór wyprodukować jak najtaniej.
Jak najtaniej po to, aby zyskać na konkurencyjności. Jeżeli popatrzymy na strategię Unii Europejskiej, dostrzegamy, że podkreśla się w niej, że blisko osiem gigawatów tego wodoru ma powstać na Ukrainie. Na Ukrainie, gdzie jest bardzo silnie rozbudowana energetyka jądrowa, to po pierwsze, a po drugie, gdzie jest tani prąd. I teraz, jeżeli my będziemy zdolni doprowadzić do tego, że będziemy mieli taką ilość energii elektrycznej, która będzie mogła być przeznaczona na produkcję wodoru i będzie to tańsza energia, to ten wodór również docelowo będzie dla nas tańszym paliwem i w ten sposób będziemy mogli chociażby w dalszej perspektywie czasu zastępować go w, stal- w stalowniach do produkcji tych elementów, gdzie na dzień dzisiejszy wykorzystywany jest węgiel koksowy. I jeżeli popatrzymy również na to, co na dzień dzisiejszy jest projektowane na poziomie Brukseli, czyli pewna regulacja również związana ze śladem węglowym, która będzie dyskryminować wszystkie produkty, które powstają z energii elektrycznej wyprodukowanej z węgla, to wtedy ten problem odpada. Jeżeli my w tym wyścigu nie weźmiemy aktywnie udziału, jeżeli się nie włączymy aktywnie do gry, no to ta tworzona gospodarka wodorowa doprowadzi do tego, że będziemy mieli do czynienia z nowymi strumieniami handlu pomiędzy eksporterami a importerami innych towarów, nie tylko energii.
A w tej chwili Polska jakie miejsce zajmuje w tym wyścigu? No są już państwa, które wydały, tak jak była mowa na, na panelu, który pan moderował, które wydały, które wydały znacznie, znacznie większe środki na ten, na ten cel. Jak się możemy włączyć, żeby, żeby nie przegrać, żeby nie być w ogonie?
Tak. Mamy kilka takich opcji tak naprawdę. W, podczas panelu podkreślaliśmy chociażby sektor ciepłowniczy, gdzie upatrywano bardzo duże szanse związane z zastosowaniem wodoru, również sektor lotniczy, tutaj z perspektywy Podkarpackiej Doliny Wodorowej, gdzie mamy pewien know-how i pewien potencjał technologiczny, który odpowiednio wykorzystany i przekierowany może stanowić źródło tworzenia również pewnego zaplecza pod wykorzystanie wodoru jako paliwa w transporcie lotniczym. Ja tylko przypomnę, że po osiemdziesiątym dziewiątym myśmy w wielu sektorach gospodarczych zredukowali emisję dwutlenku węgla poza sektorem transportowym. Tutaj tak naprawdę dostrzegamy podwojenie emisji. I to też w trakcie panelu było podkreślone, że do nas spływa duża ilość używanych samochodów. I teraz jeżeli ten cały projekt Fit pięćdziesiąt pięć ten proces zwiększy, to będzie to jeszcze gorsza i trudniejsza sytuacja dla nas, tak abyśmy się nie stali miejscem, gdzie ta ilość używanych aut się zwiększa, no bo sektor transportowy jest dla nas tak naprawdę największym wyzwaniem. Ale tu też upatrujemy również swoje szanse, bo przypomnę, że nasze polskie firmy są, mają pewien potencjał również do produkcji autobusów wodorowych.
Czy badania naukowe są już na tyle zaawansowane, polskie badania naukowe, czy prowadzone w kooperacji z biznesem, żeby zacząć je komercjalizować, wdrażać do gospodarki?
Jak najbardziej tak. To też wyszło z tego panelu, że z jednej strony badania naukowe, a z drugiej strony silnie w dyskusji podkreśliliśmy, że, że równolegle z tymi badaniami musi iść współpraca publiczno-prywatna. I tutaj niezbędna jest ona wręcz, żeby aplikować o różnego rodzaju środki, instrumenty finansowe, które są na poziomie europejskim i im więcej takich podmiotów będziemy, projektów będziemy tworzyć poprzez również partnerstwo publiczno-prywatne i współpracę z uczelniami, z, ze środowiskiem akademickim, tym bardziej będziemy tutaj rozwijać tak naprawdę to, o czym myślimy. A myślimy o tym, żeby tworzyć takie podmioty w ramach gospodarki wodorowej, w ramach całego łańcucha gospodarki wodorowej, aby stworzyć trochę taki zamknięty obieg pieniądza. Jeżeli wytworzymy jeden podmiot, który będzie zdolny do, do produkcji, który będzie w stanie korzystać z usług drugiego podmiotu, również na przykład opartego o, o nasz potencjał technologiczny, o nasz potencjał usług, to tak naprawdę tworzymy pewien model łańcucha w ramach wewnętrznego obiegu pieniądza, a więc tworzymy również poprzez gospodarkę miejsca pracy. To jest bardzo silnie zapisane w, w strategii Unii Europejskiej i to też jeden z wniosków naszego panelu. Bardzo ważne jest też to, aby pamiętać, że rozwijanie gospodarki wodorowej wymaga również określonych surowców. I, i tych surowców w skali globalnej nie jest dużo i, i te surowce też, te surowce krytyczne będą niezbędne w ramach całego łańcucha gospodarki wodorowej.